Dzień dobry Państwu. Wysoka Rado, otwieram obrady czternastej sesji Rady Gminy. Witam wszystkich mieszkańców gminy Trzcianne, którzy oglądają dzisiejsze transmisje obrad. W obradach dzisiejszej sesji udział bierze wójt gminy Marek Krzysztof Szydłowski. W związku z panującą na terenie naszego, naszego kraju epidemią koronawirusa COVID dziewiętnaście dzisiejsza sesja będzie miała inny przebieg niż dotychczas. W tym trudnym, w tym trudnym czasie zarówno dla naszej gminy, jak i całego kraju, mając na uwadze życie i zdrowie radnych, pracowników urzędu, jak i mieszkańców, działając na podstawie artykułu piętnaście Z Z X ustawy z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych sytuacjami kryzysowymi i niektórych innych ustaw. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja pięćset sześćdziesiąt osiem, zarządziłem korespondencyjny tryb podejmowania uchwał przez Radę Gminy podczas czternastej sesji Rady Gminy Trzcianne. trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku zostały dla radnych dostarczone w formie papierowej pakiety do głosowania, do głosowania korespondencyjnego, to znaczy imienne karty do głosowania nad poszczególnymi projektami uchwał i w dniu dzisiejszym w godzinach porannych zostały one od radnych odebrane. Następnie oddane głosy zostały policzone. W kolejnych punktach przedstawiać będę wyniki głosowania korespondencyjnego. Stwierdzam, że na, na stan piętnastu radnych listem obecności podpisało piętnastu radnych, co stanowi wystarczające kworum do przeprowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał. Teraz przedstawię Państwu porządku, porządek obrad.
Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, co przed chwilą nastąpiło. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z trzynastej sesji. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian do budżetu gminy Trzcianne na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzcianne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia odpowiedzi na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego za udział w działaniach ratowniczych lub szkoleniach pożarniczych członków Ochotniczej Straży Pożarnej działającej na terenie gminy Trzcianne. Punkt dziewiąty. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Budżetowej Rady Gminy Trzcianne. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Trzcianne. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Skarg i Wniosków. Komisji Skarg i Wniosków i, i Petycji Rady Gminy Trzcianne. Punkt dwunasty. Zamknięcie sesji. Co się dzieje, panie wójcie? Przerwę robi? Porządek obrad został przedstawiony, więc przechodzimy do punktu drugiego. Do punktu drugiego porządku obrad. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za przyjęciem porządku obrad głosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosów. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Odczytam teraz imienny wykaz głosowania radnych w sprawie przyjęcia porządku obrad.
Jadwiga Apoń. Przeciw. Marta Ciborowska. Przeciw. Jan Fiedoruk. Za. Małgorzata Gieńko. Za. Andrzej Januszczyk. Za. Andrzej Klepadło. Za. Łukasz Lasota. Przeciw. Jadwiga Makarewicz. Przeciw. Zdzisław Marciszewski. Przeciw. Andrzej Pogorzelski. Za. Zbigniew Jarosław Pogorzelski. Za. Mariunta Danuta Sak. Przeciw. Stanisław Szydłowski. Za. Andrzej Waszkiewicz. Za. Adam Zajkowski. Przeciw. Przechodzimy do punktu trzeciego. Projekt protokołu z trzynastej sesji zgodnie z paragrafem czterdziestym pierwszym ustępem jeden Statutu Gminy Trzcianne został wyłożony do wglądu radnym. Do dnia dzisiejszego nie wpłynęły żadne poprawki lub uzupełnienia do projektu tego protokołu. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji głosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że protokół z trzynastej sesji został przyjęty. Odczytam teraz imienny wykaz głosowania. Jadwiga Apoń. Przeciw. Marta Ciborowska. Przeciw. Jan Fiedoruk. Za. Małgorzata Gieńko. Za. Andrzej Januszczyk. Za. Andrzej Klepadło. Za. Łukasz Lasota. Przeciw. Jadwiga Makarewicz. Przeciw. Zdzisław Marciszewski. Przeciw. Andrzej Pogorzelski. Za. Zbigniew Jarosław Pogorzelski. Za. Marianna Danuta Sak. Przeciw. Stanisław Szydłowski. Za. Andrzej Waszkiewicz. Za. Adam Zajkowski. Przeciw. Przechodzimy do punktu czwartego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian do budżetu gminy Trzcianne na dwa tysiące dwudziesty rok. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku odbyło się posiedzenie Komisji Budżetowej. Komisja Budżetowa jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian do budżetu gminy Trzcianne na, dwudziesty, na dwa tysiące dwudziesty rok. Trzy głosy za, zero głosów przeciw i wstrzymujących się. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały w sprawie zmian do budżetu gminy Trzcianne na dwa tysiące dwudziesty rok ośmiu radnych Ośmiu radnych głosowało, przeciw głosowało siedmiu radnych, żaden z radnych nie wstrzymał się do głosu. Stwierdzam, że uchwała w sprawie, w sprawie zmian do budżetu gminy Trzcianne na dwa tysiące dwudziesty rok została podjęta. I przedstawię teraz imienne głosowanie. Przed... Imienne głosowanie. Okna pozamykane? Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko przeciw, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski za, Zbigniew Jarosław Pogorzelski za. Przepraszam, przepraszam bardzo, to nastąpiła pomyłka. Małgorzata Gieńko za. Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski za, Zbigniew Jarosław Pogorzelski za, Mar Marianna Danuta Ssak przeciw, Stanisław Szydłowski za, Andrzej Waszkiewicz za, Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu piątego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzcianne na lata dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące trzydziestego. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku odbyło się posiedzenie Komisji Budżetowej. Komisja Budżetowa pozytywnie, jednomyśl, jednomyślnie stosunkiem głosów trzy za, zero przeciw i wstrzymujących się zaopiniowała projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzcianne na lata dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące trzydziestego. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzcianne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego głosowało ośmiu radnych. Przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzcianne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego została podjęta. Przedstawię teraz imienne listę głosowania.
<coughs> Przepraszam. Jadwiga Apoń przeciw. Marta Ciborowska przeciw. Jan Fiedoruk za. Małgorzata Gieńko za. Andrzej Januszczyk za. Andrzej Klepadło za. Łukasz Lasota przeciw. Jadwiga Makarewicz przeciw. Zdzisław Marciszewski przeciw. Andrzej Pogorzelski za. Zbigniew Jarosław Pogorzelski za. Marianna Danuta Sak przeciw. Stanisław Szydłowski za. Andrzej Waszkiewicz za. Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu szóstego. Kolejnym, kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniające uchwałę w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego głosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wysokości stawek opłat za zajęcie pasa drogowego została podjęta. Przedstawię teraz wyniki głosowania imiennego. Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko za, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski za, Zbigniew Jaworowski za, Marianna Danuta Sak przeciw, Stanisław Szydłowski za, Andrzej Waszkiewicz za, Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu siódmego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie udzielenia odpowiedzi na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia odpowiedzi na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku głosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała w sprawie udzielenia odpowiedzi na skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku została podjęta. Przedstawię teraz wyniki głosowania imiennego. Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko za, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski za.
Zbigniew Jarosław Pogorzelski za, Marianna Danuta Sak przeciw, Stanisław Szydłowski za, Andrzej Waszkiewicz za, Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu ósmego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysoko- wysokości ekwiwalentu pieniężnego za udział w działaniach ratowniczych lub szkoleniach pożarniczych członków Ochotniczej Straży Pożarnej działających na terenie gminy Trzcianne. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego za udział w działaniach ratowniczych lub szkoleniach pożarniczych członków Ochotniczej Straży Pożarnej działającej na terenie gminy, na terenie gminy Trzcianne głosowało siedmiu radnych. Przeciw głosowało siedmiu radnych, jeden radny wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała w sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego za udział w działaniach ratowniczych lub szkoleniach pożarniczych członków Ochotniczej Straży Pożarnej działającej na terenie gminy Trzcianne nie została podjęta. I może teraz przeczytam tą uchwałę. Paragraf pierwszy. Ustala się, ustala się wysokość ekwiwalentu pieniężnego dla członków jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Trzcianne, którzy uczestniczyli w działaniu ratowniczym lub w szkoleniu pożarniczym organizowanym przez Państwową Straż Pożarną lub gminę w następujący sposób. Za każdą godzinę udziału w działaniu ratowniczym w wysokości dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. Punkt drugi. Za każdą godzinę udziału w szkoleniu pożarniczym organizowanym przez Państwową Straż Pożarną lub gminę Trzcianne w wysokości dziesięć złotych. Ekwiwalent, o którym mowa w paragrafie pierwszym, jest wypłacany z budżetu gminy Trzcianne. Teraz może przeczytam listę wyników głosowania nad niniejszym projektem uchwał. Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko za, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski wstrzymał się od głosu. Zbigniew Jarosław Pogorzelski za. Marianna Danuta Sak przeciw. Stanisław Szydłowski za. Andrzej Waszkiewicz za i Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Budżetowej Rady Gminy Trzcianne. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Budżetowej Rady Gminy Trzcianne głosowało ośmiu radnych, przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie powołania Komisji Budżetowej Rady Gminy Trzcianne została podjęta. Przedstawię teraz wyniki imienne. Jadwiga Apoń przeciw. Marta Ciborowska przeciw. Jan Fiedoruk za. Małgorzata Gieńko za. Andrzej Januszczyk za. Andrzej Klepadło za. Łukasz Lasota przeciw. Jadwiga Makarewicz przeciw. Zdzisław Marciszewski przeciw. Andrzej Pogorzelski za. Zbigniew Jarosław Pogorzelski za. Marianna Danuta Sak przeciw. Stanisław Szydłowski za. Andrzej Waszkiewicz za. Adam Zajkowski przeciw. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Trzcianne. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Trzcianne głosowało ośmiu radnych. Przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Trzcianne została podjęta. Przeczytam teraz imienne wyniki głosowania. Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko za, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Zbigniew Jarosław Pogorzelski za, Marianna Danuta Sak przeciw, Stanisław Szydłowski za, Andrzej Waszkiewicz za i Adam Zajkowski przeciw.
Przechodzimy do punktu jedenastego. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Trzcianne. Stwierdzam, że w głosowaniu korespondencyjnym wzięło udział piętnastu radnych. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Trzcianne głosowało ośmiu radnych. Przeciw głosowało siedmiu radnych. Żaden z radnych nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Trzcianne została podjęta. Imienne, przeczytam teraz imienne wyniki głosowania. Jadwiga Apoń przeciw, Marta Ciborowska przeciw, Jan Fiedoruk za, Małgorzata Gieńko za, Andrzej Januszczyk za, Andrzej Klepadło za, Łukasz Lasota przeciw, Jadwiga Makarewicz przeciw, Zdzisław Marciszewski przeciw, Andrzej Pogorzelski za, Zbigniew Jarosław Pogorzelski za, Marianna Danuta Sak przeciw, Stanisław Szydłowski za, Andrzej Waszkiewicz za i Adam Zajkowski przeciw. No i przechodzimy do punktu czternastego. Stwierdzam wyczerpanie porządku obrad i zamykam obrady czternastej sesji Rady Gminy Trzcianne. Dziękuję bardzo.